Witamy serdecznie w kolejnym wydaniu Motoraportu w Radiu Radom na osiemdziesiąt siedem i siedem F M. Dzisiaj wydanie specjalne, bo tuż przed świętami, także ten, te, te stroje są jak najbardziej wytłumaczone. Doktor inżynier Paweł Olszowiec, rzeczoznawca samochodowy przede mną.
Nie mogę powiedzieć nic innego. Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho!
<laughs> Witaj, Pawle.
Trochę odbiegamy od tematów kupowania nowego auta, bardziej kupujemy teraz nowe gadżety. No i właśnie, co możemy sprawić pod choinkę? Może zanim przejdziemy sobie takich totalnych motoryzacyjnych freaków, to no jeżeli, nie wiem, wiemy, że ktoś jest kierowcą, nie mamy pomysłu na prezent, skarpety to jednak trochę się już zużyły, te z zeszłego roku zwłaszcza, no to...
Znaczy chyba opony w tym przypadku można było bardziej kupić.
Ale opony pod choinką będą kiepsko wyglądały. To co można w takim razie znajomemu kierowcy sprawić pod choinkę, czy bliskiemu?
Drodzy Państwo, na wstępie bardzo chcę przeprosić za pastisz tej audycji. To miało być poważna audycja motoryzacyjna, o poważnych rzeczach. To dzisiaj tak nie wyjdzie. <laughs> Pawle, Pawle yy, przygotowując się do naszej dzisiejszej audycji, a do tej się musiałem przygotować, co można kupić?
Absolutnie nie.
Yy, podzielmy to tak. Yy, współczesnemu kierowcy, a później przejdziemy do właśnie, jak to nazwałeś, freak motoryzacyjny, czyli taka osoba już bardzo pielęgnująca swój samochód, gdzieś tam dbająca.
Mhm, no nie wiem, ja bym na, na pierwszy rzut pomyślał sobie, a może chociaż sprawię jakiś drobiazg, może zapach do samochodu.
E, no ale czy trafisz w mój zapach? Ja hmm. lubię wanilię, ty co byś powiesił?
New Car na przykład, albo Black Ice.
Nuke, no, no, o widzisz, no i czy zapach jest dobry, to musimy znać osobę bardzo dobrze. Jeśli jest to nam bliska osoba, jest ok. Ja na przykład myślałbym, że troszeczkę dołóżmy jednak budżet i pomyślmy o czymś, co jednak będzie miłe, praktyczne, ale też będzie świadczyło o tym, że dbamy o tą osobę, czyli o czymś związanym z bezpieczeństwem.
Mhm.
Tu przychodzi mi na, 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 na myśl dwie rzeczy. Pierwsza taka rzecz to kwestia na przykład zakupienia takiego vouchera na sprawdzenie samochodu przed zakupem. Jeśli ktoś z naszej rodziny, z naszych bliskich gdzieś ma jakiś taki pomysł na to, że w najdługim czasie będzie sprawdza, będzie zmieniał samochód, to możemy na przykład kupić, ja postaram się, żeby gdzieś tam na dole, dla osób, które oglądają nas również na Facebooku, wrzucić jakiś link do tego, że załóżmy, dużo firm, nasza również, robi taki pakiet. Załóżmy, pakiet jest warty pięćset złotych, w okresie świątecznym jest to niecałe trzysta złotych i jest to w, przez dwadzieścia miesięcy bodajże ważny taki, taka usługa, więc nie musimy się śpieszyć.
Prezent, który cieszy dwa razy, bo raz jak się go dostanie, a drugi raz jak się go użyje.
Dokładnie. Druga rzecz, e, myślę, że to jest wszelkiego rodzaju sprawdzania. W Radomiu, naszym, w naszym rejonie mamy bardzo dużo firm, które świadczą takie usługi, że jak już mamy to auto, to w okresie na przykład zimowym sprawdzą nam jakość płynu hamulcowego, płynu chłodniczego, sprawdzą nam oświetlenie i tak dalej. Więc takie, takie usługi, takie vouchery na pewno można nabyć i one stosunkowo nie są drogie, a również będą tak świadczyły trochę o tym, że no troszczymy się tą, o tą, o tą osobę i, i chcemy jej przysłowiowo dobrze.
Tak? Hmm. To taki pomysł na, na, na teraz. Nie wiem, z elektroniki coś masz pomysł jakiś?
Z elektroniki, no nie wiem, wideo, wideorejestrator.
No powiem ci, że to jest w czołówce. Jak się przygotowałem właśnie do dzisiejszego naszego a, programu, to jest czołówka. Ponieważ tu jest takie... E, bawi i uczy tak naprawdę, ponieważ jest to fajny gadżet, fajnie to wygląda, ale no jednak mimo wszystko jak dużo jeździmy, przy, przeważnie po mieście, chociaż to nie ma reguły, jest to fajna, fajna taka zabawka z jednej strony, ale z drugiej strony bardzo praktyczna. Rejestruje te niebezpieczne sytuacje, bardzo często jest jakimś takim, może nawet nie dowodem, ale no wyjaśnia sytuację, jakieś nieporozumienia na drodze, a im więcej jeździmy, tym więcej tych takich nieporozumień się nam zdarza, więc wideorejestrator, a tych wariantów wideorejestratorów mamy bardzo dużo, bo bardzo fajnie to wygląda.
Może się zdarzyć.
Jak załóżmy mamy kamerkę z przodu, z tyłu, narejestruje to, to, to gdzieś tam, co jest przed nami, za nami. To są naprawdę już dzisiaj te bardzo dużo portali proponuje za bardzo, bardzo fajnych, fajnym budżecie takie zabawki, myślę, więc to, to jest jak najbardziej okej.
Mhm. No to przejdźmy sobie może wreszcie do naszych freaków.
Freaków. Wiesz, tutaj e, nawet rozmawiając z kilkoma, e, nazwijmy to salonami, czy, czy takimi punktami detailingowymi w naszym mieście, e, każdy gdzieś tam ma w ofercie właśnie vouchery na, na pewnego rodzaju usługi, zakres swoich usług, są droższe, są, są, są tańsze. Natomiast myślę, że nie, nie ma czegoś, co bardziej ucieszy, jak odstawisz swoje wypragnione, wiesz, wychuchane autko, no i dostaniesz, wiesz, z jakąś powłokę ceramiczną, czy, czy jakieś, wiesz, kwestie wosku, czy polerka. No, to są tak zwane korekty wieloetapowe lakieru, żeby być profesjonalnym. Tutaj, no myślę, że ucieszy, czy, czy nawet ta kwestia prania pojazdu. Mamy auto rodzinne, wiadomo, że z tyłu dzieci, chipsy, wszystko tam, wiesz, fruwa e, i lata.
Pies nierzadko.
Tak, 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 więc na przykład taki, taki, taki voucher na to, żeby zrobić taki detailing wnętrza, to naprawdę powoduje efekt wow bardzo często, bo to, co używamy rok, dwa, trzy i już nam się troszkę znudziło, okazuje się nagle, że nawet z powrotem może być pachnące, lśniące i tu są e, nasze lokalne firmy, e, myślę, że oferują bardzo dużo zakres takich możliwości e, i to też jest bardzo fajne, że jak kupimy taki voucher, to nie musimy go realizować tu i teraz, tym bardziej, że mamy okres zimowy, to auto musi dos- wyschnąć i tak dalej, więc możemy sobie go na przykład po okresie zimowym na wiosnę oddać, właśnie wtedy to zrealizować i już.
Mhm. Czyli znów prezent, który cieszy dwa razy.
Tak, zdecydowanie, to zdecydowanie. No i, i zostając gdzieś tam w tej tematyce, myślę, że jakiś pakiet taki też fajnie wygląda kosmetyków. Jeśli kogoś znamy bliżej i wiemy, z jakiej firmy gdzieś tam korzysta, to na pewno. Natomiast to już zostaje do, do na pewno do Do rozpatrzenia indywidualnie.
No i pamiętamy też, że możemy ewentualnie, jeżeli ktoś bardzo chce, sprawić komuś nowy samochód, wyższy model na przykład i nowszy, ale to spory wydatek czasami jest i
Ale to my z Pawłem chętnie przyjmiemy. To jakby ktoś nam chciał kupić po samochodzie, to my oczywiście bardzo.
nawet, nawet nie zwrócę uwagę, uwagi, że on kiepsko się prezentuje pod choinką.
Paweł będzie i czerwonym jeździł. Naprawdę nie ma problemu.
Ba, nawet i perkalikowym w kratkę. Paweł Olszowiec, doktor inżynier, rzeczoznawca samochodowy.
Paweł Serwatko za sterami, a przy okazji życzymy Państwu wszystkiego dobrego na święta.
Zdrowych, spokojnych i świętego spokoju. Do następnego.